W celu przeprowadzenia procedury przetargowej za pomocą narzędzia Smart Construction Tender trzeba utworzyć nową inwestycję oraz przetarg. Jednak w pierwszej kolejności powinniśmy utworzyć formularz cenowy oraz szablon kryteriów. Po kliknięciu w zakładkę Formularz cenowy wyświetla nam się lista istniejących formularzy. Aby utworzyć nowy, klikamy Dodaj formularz. Wpisujemy nazwę, określamy numer i przechodzimy do tworzenia pozycji formularza. Wpisujemy nazwę pozycji, czyli w pewnym sensie działu, a następnie nazwy sekcji i przypisane im jednostki. To właśnie sekcje będą w późniejszym etapie poddawane analizie. Celem przyspieszenia tego filmu instruktażowego pomińmy proces wpisywania pozycji i sekcji formularza. Gdy wszystkie dane mamy wprowadzone, klikamy przycisk Zapisz. Następnie przechodzimy do tworzenia szablonu kryteriów, co w późniejszym etapie przyspieszy i ułatwi nam tworzenie przetargu. Klikamy Dodaj szablon, a następnie wprowadzamy jego nazwę i określamy formułę. Dodajemy pierwsze kryterium i w naszym przypadku będzie to cena. Określamy jej wagę na osiemdziesiąt procent. Klikamy Dodaj. Drugie kryterium, jakie dodamy na potrzeby tego instruktażu, to okres realizacji, którego wagę określimy na dwadzieścia procent. Dodatkowo, aby określić, że realizacja naszej inwestycji ma obowiązkowo trwać nie dłużej niż na przykład dwadzieścia cztery miesiące, klikamy w przełącznik i uzupełniamy pole wartość liczbą dwadzieścia cztery. Po kliknięciu przycisku Dodaj widzimy, że mamy określone dwa kryteria, według których będą oceniane oferty w naszym przetargu. Oczywiście może być ich więcej, ale na potrzeby tego filmu instruktażowego ograniczmy się do dwóch. Klikamy Zapisz. Teraz już możemy przejść do utworzenia nowej inwestycji. Klikamy Dodaj inwestycję, a następnie wpisujemy nazwę inwestycji oraz opis. Po kliknięciu Dodaj inwestycję widzimy, że na liście po lewej stronie pojawiła się wprowadzona przez nas nazwa. Po kliknięciu w nią możemy dodać przetarg. Wpisujemy nazwę, numer przetargu i wybieramy formułę. Teraz musimy określić kryteria. Moglibyśmy to zrobić od podstaw, dodając pojedyncze kryteria, ale wiemy, że mamy utworzony szablon kryteriów, zatem klikamy odpowiedni przycisk. Z rozwijanej listy wybieramy utworzony wcześniej szablon.
Klikamy Dodaj, a następnie przechodzimy do dodania formularza cenowego, który również znajdujemy na rozwijanej liście, ponieważ został wcześniej przez nas utworzony. Do, po dodaniu formularza możemy zapisać przetarg. Po zapisaniu przetargu możemy pobrać formularz w pliku Excel po wcześniejszym wybraniu oprocentowania przetargu. Plik ten możemy udostępnić uczestnikom procedury przetargowej. Gdy mamy już oferty od uczestników przetargu w formacie P D F, wgrywamy je do przetargu za pomocą przycisku Wgraj ofertę. Po wgraniu wszystkich ofert, każdą z nich musimy zaakceptować. Teraz już możemy przejść do automatycznej analizy ofert. Klikamy Wygeneruj analizę. Po chwili nasza analiza jest gotowa i możemy ją utworzyć. W zakładkach znajdują się składowe naszej analizy. Już w pierwszej zakładce widzimy najlepszą ofertę, która nie została odrzucona z powodów formalnych. W drugiej zakładce są opisy stworzone przez sztuczną inteligencję analizujące oferty między innymi pod względem formalnym czy ilościowym. Kolejna zakładka to analiza formalna oraz zestawienie ofert pod kątem przyznanych punktów na podstawie kryteriów przetargowych. Następne zakładki to analiza ilościowa, analiza wartości według oferenta, analiza cen jednostkowych. Na koniec możemy pobrać raport w pliku Excel.